My pilnujemy krzyża, bo nasz prezydent zmarł 10 kwietnia. I dlatego my chcemy postawić pomnik i krzyż tu.
Jeżeli prezydent Komorowski usunie krzyż, który stoi pod pałacem, no to można powiedzieć, że będzie zupełnie jasne, kim jest i po której w różnego rodzaju sporach dotyczących polskiej historii, polskich powiązań obecnie jest stronie.
Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda. Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa.
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
A morał tej bajki jest krótki i niektórym znany.
Honey got a sexy on steaming. She give my hotness a new meaning. Perfection, mama, you gleaming. Inception, you got a brother dreaming, dreaming. Damn, baby, I'm fiending. I'm tryna holler at you, I'm screaming. Let me love you down this evening.